Prowadzenie serwera w Minecraft jest fajne. Żyjesz sobie z kolegami na serwerze, grasz na spokojnie, nowi ludzie wchodzą, wszyscy mają dobrą zabawę. Dopóki nie zaczyna się to. Jeżeli myślicie, że zostawiłem to tak i siedziałem z założonymi rękami, patrząc na to, jak serwer. Kurwa, moje dzieci. I myślicie, że ja, który bardzo lubi grzebać w komputerach, zostawi to tak o i będzie patrzył, jak jego serwer jest botowany? Nie. Musiałem znaleźć rozwiązanie. Bardzo proste rozwiązanie było tuż przed moim nosem. Otóż wystarczyło zmienić dwie linie w konfigu. I to załatwiło sprawę. Więc porada na przyszłość: czytajcie konfigi waszych antycheatów i je ustawiajcie manualnie, nawet jeżeli wam się nie chce, ponieważ może wam to w którymś momencie uratować serwer. See ya!